1020 zł to jest kwota, która znika z kieszeni każdego człowieka, który prowadzi swoją działalność w tym momencie w Polsce. Na starcie, na sam start. Teraz taki człowiek, który prowadzi działalność, zakładamy, że prowadzi tę działalność po coś. Prowadzi tę działalność po to, żeby dostawać pieniądze. Jeżeli prowadzi tę działalność po to, żeby dostawać pieniądze, no to zakładamy, że zarabia więcej niż ten 1000 zł, który musi zapłacić, bo by się nie opłacało zarabiać te pieniądze, prawda? Teraz, jeżeli zarobił cokolwiek powyżej tego 1000, to musi zapłacić od tego podatek. Podatek dochodowy, który już wkrótce zbliży się do 20% albo będzie jeszcze wyższy. To tylko zależy od tego, kiedy rządowi zabraknie trochę pieniędzy, będą nam te podatki podwyższać. W tym momencie jest to ciutkę poniżej 20%. I teraz ten podatek dochodowy to jest coś, co płaci każdy człowiek, który cokolwiek zarobił. My mamy bardzo niską kwotę wolną od podatku, więc o niej w ogóle nie ma co wspominać. Ona jest tak śmiesznie niska, że to jest aż przykre, że ona w ogóle istnieje w tym kraju. No więc powiedzmy sobie tak, człowiek zarabia około 4000. 1000 zł oddaje ZUS-u, 500 zł ma podatku dochodowego. Czyli 1500 zł co miesiąc oddaje państwu za karę za to, że zarobił 4000. Zostaje 2 z kawałkiem w kieszeni, które może wydać. Cokolwiek kupuje, jakąkolwiek usługę bierze, płaci VAT. Wszystko, co mamy, co kupujemy, czy wszystkie usługi, o które prosimy, są owatowane. Ten VAT to jest kolejny podatek. Czyli znika nam jeszcze więcej pieniędzy, w rzeczywistości dużo więcej. Niektóre wyliczenia mówią o 70, niektóre o 80 kilku procentach tak naprawdę, jeżeli chodzi o opodatkowanie całego naszego życia. I teraz o co chodzi? My, Kongres Nowej Prawicy, mówimy o tym, że te pieniądze powinny wszystkie zostać w kieszeni, a każdy obywatel, każdy Polak jest odpowiedzialny sam za siebie. My chcemy, żeby ludzie byli odpowiedzialni. Chcemy, żebyśmy my mogli o tym decydować, gdzie idą nasze pieniądze. Likwidacja podatku dochodowego to jest pierwszy punkt, to jest pierwszy krok, który na pewno zrobimy, ponieważ tak jak tutaj prezes już wspomniał, to jest podatek, który jest zwyczajnym złodziejstwem i jest to nieuczciwe, jest to straszne, wredne, że ktokolwiek, kto więcej zarobi, natychmiast musi zapłacić za to podatek. Jeszcze co gorsza, im więcej się zarobi, tym więcej się tego podatku płaci. Ten podatek musi zniknąć.
Europejska.